Idę właśnie na śniadanie. Tu jest recepcja, sklep hotelowy. Wyjście wcześniej trochę. Obok są automaty różne. Motory, cymberga i, i kulki. Dalej mamy bilarda, kolejnego cymbergaja i maszynę z pluszakami. Tu jest właśnie restauracja. Jesteśmy właśnie nad basenem i idziemy na aquapark. Jacuzzi, zjeżdżalnia czynna jak aquapark, tak samo jacuzzi, basen i aquapark. Dalej droga będzie prowadziła na plażę, a w aquaparku strefa dla dzieci i obok zjeżdżalnia. Obok aquaparku prowadzi droga na plażę. Woda jest kamienista, a plaża piaszczysta, kamienista. Tutaj mamy snack bar. Zazwyczaj są frytki, mini pizza, jakieś ciasteczka. O jedenastej czterdzieści odbywają się ćwiczenia w wodzie.